Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę powiedzieć Ci o jednej z takich podstawowych metod wyznaczania celów. Bo być może jest tak, że chcesz coś osiągnąć, o czymś marzysz, tylko teraz pozostaje kwestia przekształcenia tego w cel, w jakiś konkretny, sprecyzowany cel, gdzie będziesz wiedział, co chcesz i jak masz to zrobić. I być może już słyszałeś o tej metodzie, jeśli nie, to zachęcam Cię do przesłuchania tego odcinka. Jest to metoda SMART. To jest taka podstawowa metoda wyznaczania celów, jeżeli chodzi o rozwój osobisty. Od tego tak naprawdę się zaczyna. Od zadawania sobie takich pytań, co chcesz osiągnąć, jaki jest ten Twój cel. Więc ta metoda SMART składa się z poszczególnych literek, z których każda coś oznacza, ma jakieś swoje konkretne założenie. I w tym całym oznaczeniu SMART masz literkę S, czyli Twój cel powinien być odpowiednio szczegółowy. Bo weźmy na przykład taki cel, że chcesz biegać. No i z jednej strony to jest cel super, ale czy chcesz biegać? Na jakim dystansie? W jakim czasie? Ważne jest takie uszczegółowienie, bo samo powiedzenie chcę biegać jest super punktem wyjściowym, ale musisz ten swój cel uszczegółowić. Nie dla innych, przede wszystkim dla siebie, żebyś nie mógł sam siebie oszukiwać. Bo jeżeli sobie to uszczegółowisz, że codziennie biegam pięć kilometrów, to już to będzie ten cel szczegółowy. Bo no, możesz tutaj troszeczkę sobie naciągać rzeczywistość, bo czy biegać będziesz rozumiał po prostu wyjść i parę kroków, nie wiem, do autobusu przebiec, to jest już ten twój cel? Czy chodzi ci o, o coś więcej? Więc twój cel powinien być odpowiednio szczegółowy. Podobnie jeżeli chcesz napisać na przykład książkę, to sam fakt napisania książki już też jest tym punktem wyjściowym, no ale co dalej? Bardzo musi być ten cel uszczegółowiony, ale to jest potrzebne tobie, żebyś ty wiedział, żebyś ty sam siebie nie mógł oszukać, żeby było większe prawdopodobieństwo tego, że ty ten swój cel zrealizujesz. Więc możesz sobie już podać tytuł tej książki i wyznaczyć, ile dziennie stron będziesz pisać. Kolejna literka w tym, w tej metodzie to jest literka M, czyli twój cel musi być mierzalny, czyli po czym poznasz, że realizujesz ten swój cel. To też jest bardzo ważne. Ważne dla ciebie, żebyś sam sobie wyznaczał to, po czym dany cel poznasz. Czyli dla ciebie to będzie taka satysfakcja, że realizujesz dany cel. Czyli mierzalny po tym, że codziennie przebiegasz dziesięć kilometrów, czyli to dziesięć kilometrów będzie tym określeniem mierzalności Twojego celu. sto stron dziennie będzie też określeniem mierzalności Twojego celu. Kolejna literka jest to literka A. Bardzo ważna. Czyli ten cel musi być dla Ciebie atrakcyjny. Nie dla kogoś innego, nie dla kogoś z rodziny, nie dla Twojego pracodawcy. On ma być atrakcyjny dla Ciebie. A dlaczego ma być atrakcyjny? No bo przede wszystkim będziesz chciał go zrealizować. Będziesz robił wszystko, żeby dany cel osiągnąć. Bardzo ważna jest atrakcyjność tego celu i sam musisz sobie uświadomić, dlaczego Ty tego celu chcesz. Co takiego jest w nim pociągającego, interesującego, że Ty w ogóle go chcesz. I warto się dogłębnie nad tym zastanowić w tym momencie, zanim w ogóle rozpoczniesz realizację tego celu. Bo może się okazać, że no właściwie nic nie jest atrakcyjnego w tym celu. Ktoś ci każe to zrobić. I okej, być może osiągniesz dany cel, ale ta droga do realizacji będzie dużo dłuższa i po drodze będziesz robił wszystko, żeby tylko tego celu nie realizować, więc warto się zastanowić i odpowiedzieć sobie szczerze na pytanie, dlaczego ten cel jest dla ciebie atrakcyjny. Kolejna literka to jest R, realny. Czyli tak naprawdę oceniasz swoją sytuację tu i teraz. Jakie masz możliwości? No bo jeżeli chcesz zacząć biegać i ten cel jest uszczegółowiony na te pięć czy dziesięć kilometrów, no to musisz się zastanowić, jaka jest twoja sytuacja wyjściowa. Czy ty już wcześniej biegałeś i po prostu chcesz biegać większe dystanse, czy dopiero zaczynasz. Więc musisz to sobie uświadomić. Jakie masz możliwości na tu i teraz i co jeszcze musisz poprawić, jakie predyspozycje musisz zdobyć, zdolności, żeby ten cel osiągnąć. I ostatnia literka, też bardzo ważna, ty, terminowy. Określ sobie, do kiedy ten cel zrealizujesz. Czy będzie to na przykład dwudziestego listopada i wtedy będziesz przebiegać te dystanse pięciu kilometrów, czy będziesz mieć już prawie całą książkę napisaną, bo być może zostanie ci tylko na ten ostatni dzień napisanie tych ostatnich stu stron. Określ sobie to dokładnie. Terminowy, zapisz sobie najlepiej to, bo to też zadziała na twój umysł, na ciebie, że sam przed sobą się zobowiązujesz do realizacji danego celu. Więc mając swój cel, a jeszcze wcześniej zaczynając, mając marzenie, to przeanalizuj to marzenie według tego modelu, według modelu SMART. I pokażę Ci, czy Ty tego celu naprawdę chcesz, czy to marzenie jest na ten moment do realizacji, czy to marzenie powinno przekształcić się w cel. Jest to bardzo szybko, szybka metoda i zajmie Ci, myślę, że jakieś dwadzieścia minut. Więc skup się na tym, odpowiedz sobie na te pytania, przeanalizuj według tego modelu i życzę Ci realizacji jak największej liczby celów. Do zobaczenia, cześć!